I oni chyba nadal nie kumają. Oni chyba nadal nie wierzą, że to tak może zadziałać. Więc Pan Jezus mówi, no, no to, to słuchajcie tego. Jeśli syn wasz, dziecko wasze, przychodzi do was i mówi, tato, daj mi chleba, to czy tata daje mu kamień? No, no, to, to, ale zastanówcie się. Tak czy nie? No nie daje mu kamienia. No ale mało tego. Gdyby ten syn przyszedł i powiedział, tato, daj mi rybę, to czy tata podchodzi i bierze wo- w- w- węża jadowitego i daje temu dziecku? No, no, no ale zastanówcie się. No, no nie daje, oczywiście, że nie daje. Ale jeszcze nie kumają. No to Pan Jezus mówi, ale gdyby przyszedł i poprosił o jajko? No ale takie jajko? No to, to, to czy poda mu ojciec skorpiona? No pomyślcie. Pomyślcie, czy to tak działa w waszym świecie. W waszym świecie, w którym jest dużo grzechu, błędów. W waszym świecie, gdzie jest tyle nieuporządkowania. Tak się nie dzieje, prawda? Za, na prośbę o chleb nie daje się kamienia. Na prośbę o, o, o rybę nie daje się węża i o, na prośbę o, o jajko nie daje się skorpiona. No to jak Bóg by mógł to robić? Jak Bóg mógłby dać wam coś innego, który jest doskonały, który jest waszym ojcem, prawdziwym?